Cześć, ja jestem Liduch, a to jest KryptaTV. Witam was w odcinku poświęconym Nolanowi McNamarze i zapraszam do oglądania. Nolan McNamara jest starszym Bractwa Stali dowodzącym oddziałami zakonu na pustkowiach Mojave. Starszym został po dezercji starszego Eliaha w trakcie operacji Sunburst. Wcześniej był paladynem, który wraz ze stu pięćdziesięcioma członkami zakonu przybył na pustkowia Mojave w poszukiwaniu technologii, które byłyby w stanie wyrównać szanse bractwa w starciu z R N K w Kalifornii. Po dezercji Eliaha McNamara przejął dowodzenie siłami bractwa w oblężonej elektrowni. Poprowadził kontratak, dzięki któremu bractwo przerwało pierścień oblężenia i wycofał się do bunkra w ukrytej dolinie. Nowo mianowany starszy McNamara zarządził blokadę ukrytej doliny na czas nieokreślony. Na powierzchnię wychodziły jedynie pojedyncze patrole oraz Veronica, która zaopatrywała schron w wodę oraz żywność. Po bitwie zwiadowcy bractwa zaczęli donosić McNamarze o znaczącym wzroście sił R N K w regionie. Starszy obawiał się, że Republika przysyła swe siły ze względu na bractwo. Uznał, że bractwo powinno unikać jakiejkolwiek konfrontacji z R N K oraz zbierać siły, czekając na rozkazy z Lost Hills. Nie miał pojęcia o nadchodzącej bitwie pomiędzy R N K a Legionem na zaporze Hoovera. Jego postawa nie podobała się wielu członkom bractwa. Najwyższy paladin Hardin planował przewrót, chciał zostać nowym starszym i wznowić działania wojenne przeciw Republice. Veronica uważa, że przez takich jak on bractwo zaczęło upadać. Próbuje znaleźć dla starszego technologie, które pomogą bractwu przetrwać w nowym świecie. Tego jednak nic nie interesuje. Kurier może pomóc starszemu rozwiązać część problemów bractwa oraz pomóc mu utrzymać stanowisko starszego lub też go obalić. Jeśli Nolan McNamara pozostaje starszym, pozwala naszej postaci dołączyć do Bractwa Stali, co w normalnych warunkach jest niemożliwe. W przypadku przejęcia władzy przez paladyna Hardina, McNamara zostaje zdegradowany do rangi rycerza. Jeśli jest starszym, możliwy jest również pokój z Republiką Nowej Kalifornii. Jego dalsze losy zależą od działań gracza w Fallout New Vegas. Także dotarliśmy do końca tego odcinka. Dzięki za oglądanie, ja się z wami żegnam i do następnego razu. Cześć!